Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej poświęconej skandalicznej sytuacji, która miała miejsce wczoraj z udziałem pana premiera Gowina. Widzieliśmy szaleńczy rajd premiera Gowina służbową limuzyną. Widzieliśmy, że to nie pierwszy raz polityk PiSu, wykorzystując swoje możliwości, stwarza zagrożenie bezpieczeństwa, życia i zdrowia nie tylko swoje, ale również użytkowników dróg. Ja przyjąłem i my przyjęliśmy za dobrą monetę expose pana premiera Morawieckiego, który w kilku miejscach mówił o konieczności zmian w prawie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo na drodze, wprowadzenie konkretnych rozwiązań, ale widać, że największym zagrożeniem są przedstawiciele władzy, którzy za nic mają przepisy ruchu drogowego, którzy szaleńczo pędzą, omijając wysepki drogowe, doprowadzając do wypadków. A to nie pierwszy taki przypadek. Pamiętamy doskonale wypadek pani premier Szydło, pamiętamy szaleńczą jazdę Antoniego Macierewicza, pamiętamy wiele innych wydarzeń drogowych, w których służba, która powinna być elitarną, bowiem kiedyś była elitarną, Biuro Ochrony Rządu było służbą elitarną. Dzisiaj mamy służbę obijania pojazdów. Sytuacja skandaliczna. Zadajemy pytanie, dokąd pan premier Gowin tak się spieszył? Co zmusiło go do takiego szaleńczego rajdu, który mógł się skończyć tragedią i śmiercią wielu osób?
Znaczy kluczowe pytanie jest takie, proszę państwa, czy pan wicepremier Gowin polecił kierowcy zmieszczenie się w czasie, czy jazdę z taką prędkością, czy to była decyzja wyłącznie oficera Służby Ochrony Państwa? Nie może być tak, że nie istnieją żadne hamulce dla tej władzy od 5 lat, które powstrzymują przed sytuacjami zagrażającymi ludzkiemu życiu. I mówię to nie tylko i wyłącznie w interesie użytkowników dróg w Polsce. Ale co się jeszcze takiego musi stać w Polsce, żeby przestano uprawiać państwowe piractwo drogowe? Znaczy, czy musi zginąć ktoś ważny z rządu? Czy musi zginąć człowiek na drodze, jadący ze swoją rodziną? Czy musi zginąć oficer Służby Ochrony Państwa, W trakcie wykonywania czynności służbowych, żeśmy się nagle obudzili, że tak po prostu nie może być. Co się jeszcze musi stać? Jaka śmierć musi potwierdzić, że ten rodzaj uprawiania pirackiej jazdy przez rządzących jest nie do zaakceptowania ani z punktu widzenia ruchu drogowego, ani z punktu elementarnej etyki osób rządzących. Co takiego pilnego miał do zrobienia pan wicepremier Gowin, że kierowca SOP poruszał się z taką prędkością i w taki sposób? Bo to są prędkości na wypadek czego? Wywołania wojny z ościennym państwem? Katastrofy zagrażającej milionom ludzi? No to jeszcze jestem w stanie zrozumieć. I chciałem tylko przypomnieć jeszcze jedną rzecz z poprzedniego rządu. Otóż wszystkie osoby, które korzystały wtedy z ochrony BOR-u, miały ministrowie, wicepremierzy, mieli nieformalne polecenie od premiera Donalda Tuska, że jeśli zostaną przyłapani kiedykolwiek na używaniu sygnalizacji świetlnej i dźwiękowej w samochodach borowskich, ponieważ powiedzą, że się spieszą na jakieś spotkanie polityczne albo coś takiego, to będą się musieli liczyć z bardzo poważnymi konsekwencjami. Ja w trakcie spełnienia funkcji ministra spraw wewnętrznych, pamiętam, poleciłem użycie sygnalizacji świetlnej i dźwiękowej 2 razy przez 18 miesięcy. Po prostu nikomu by nam nie przyszło do głowy, że można robić takie rzeczy, jakie w tej chwili są normą. No pora, żebyśmy w końcu powiedzieli stop temu, póki nie będzie tragedii. I obojętne, czy tą tragedią będzie dotknięty minister i wicepremier, czy zwykły użytkownik drogi. Dziękuję.
Szanowni Państwo, na zakończenie przecież nie było żadnego uzasadnienia, aby premier Gowin poruszał się w taki skandaliczny sposób. Przecież pan premier Gowin nie jechał karetką ratować niczyje życie. Wręcz przeciwnie, stwarzał zagrożenie dla tego życia. Stąd domagamy się szczegółowej informacji. Po co, skąd i dlaczego i dokąd pan premier Gowin tak pędził, co uzasadniało użycie sygnalizacji świetlnej, przekraczania wszelkich przepisów ruchu drogowego i stwarzania zagrożenia dla życia. Czy są jakieś pytania?
Nie, ale proszę wybaczyć, ale to proszę się pytać pani Kempy, bo to jest język ugrupowań mafijnych, które mówią, że jakiś cyngiel dostał zlecenie na członka innego ugrupowania mafijnego. To jest język, który jest po prostu takim nieporozumieniem, że wstydliwe będzie, kiedy posłowie na Sejm będą komentowali odzywki jak z Ojca Chrzestnego. No proszę wybaczyć, no nie, no <laughs> są jakieś granice tego. Nie będziemy komentować słów pani Kempy, która mówi, że jest zlecenie na nią. Co to jest w ogóle za język? To jest państwo poza jakimkolwiek trybem. Proszę się zwrócić do rządzących o wyjaśnienie tych słów, a nie do opozycji.
Ale panie ministrze, w tym temacie jednak widać jednoznacznie, że ta słynna mafijna omerta, czyli zmowa milczenia, w tym obozie przestała funkcjonować, więc jest coś na rzeczy. Może warto pytać się pana prezesa Banasia, żeby jednak zabrał głos również w wielu innych kwestiach.
Chociażby osoby, które powołały pana Banasia na to stanowisko. To są adresaci tych pytań. To jest premier, to jest większość rządowa, to jest pan Jarosław Kaczyński, to jest szef klubu PiS-u, to jest w końcu pani marszałek Sejmu. To są adresaci pytań dotyczących komentarzy wokół tej sprawy.
A najlepiej zadzwońcie do Banasia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.